3 po 3.
No jeszcze raz.
Remis. Też mam nożyczki. 3 po 3.
Przegrałem.
Grałem.
Pytanie.
A może wyzwanie?
Opowiedz historię, w której znajdują się słowa narracja, kabaret, filmy. Oglądałem kiedyś film
Jest.
i to był film taki trochę kryminalny i ciekawą rzeczą było to, że w tym filmie był zatrudniony kabaret Koń Polski.
Nie mam.
I w tym filmie, to był film niemy, dlatego ich zatrudnili, a całą historię opowiadał narrator i narratorem był Władek Sikora. Taka historia mi się przydarzyła. Ciekawa.
Niesamowite. 3 po 3. Wygrał.
Czytaj, co tam ma?
Jaki jest twój ulubiony zespół muzyczny?
Śmiało.
A kurde.
Pewnie szparc.
<laughs> Schwarzkopf, który dzisiaj na scenie wystąpi w Otwocku. Wokalistą jest słynny Mateusz Czechowski.
Mateusz.
Mateusz nawet przyjechali prosto z Niemiec, także dzisiaj zrobimy show.